Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie dziękuję, że przybyliście Państwo na zwołaną przez nas konferencję prasową dotyczącą spraw bezpieczeństwa. Ale pozwólcie, że w pierwszej kolejności złożę dzisiaj burmistrzowi życzenia, bo to dzisiaj jego imieniny, także jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Szanowni Państwo, wiele się dzieje w sprawach bezpieczeństwa w naszym państwie, w polityce wewnętrznej, jak też i polityce zewnętrznej. Niestety w większości sprawy te są wykorzystywane w trakcie kampanii wyborczej do celów politycznych poszczególnych ugrupowań partyjnych. Tak nie powinno być. Sprawy bezpieczeństwa są sprawami najwyższej wagi państwowej i nie powinno tak się dziać. Tych ostatnich kilka afer, które mogliśmy oglądać w przeciągu ostatnich dni, a mam tutaj na myśli chociażby sprawę ujawnienia tajnych dokumentów na potrzeby partyjne, chociażby sprawę związaną z podsłuchami najwyższej rangi dowódców wojskowych, co prawda już emerytowanych, ale w dalszym ciągu są to generałowie, czy też sprawa z nielegalną emigracją, z wizami, które w sposób niejednoznaczny są wydawane poza granicami naszego kraju, wizami, które uprawniają do wjazdu nie tylko na teren Polski, ale na teren całej Unii Europejskiej, a jak wiemy, ci ludzie się rozlewają również po świecie. I ta kwestia, myślę, że jest zasadnicza w tym momencie.
Szanowni Państwo, dziękujemy, że przybyliście na tą konferencję, ponieważ mamy ogromny apel do mediów lokalnych, ponieważ w Łukowie media lokalne odgrywają bardzo dużą rolę. Docierają z informacją do mieszkańców naszych osiedli, naszych domów, z tą informacją, której nie ma obecnie w telewizji publicznej. Chcemy, aby głośno wybrzmiało to również w Łukowie, że afera wizowa to nie jest temat, który da się zamieść pod dywan w tym momencie, że afera wizowa to jest główny temat tej kampanii wyborczej i główny temat dyskusji o naszej przyszłości. Szanowni Państwo, przez ostatnie lata do Polski przybyło kilkaset tysięcy imigrantów w sposób legalny. W sposób legalny w ten sposób, że mogli kupić na bazarach w Indiach, w Afryce wizy i mogli w sposób legalny dotrzeć do Polski, a później już przez strefę Schengen na całą Europę Zachodnią. Tutaj dobrym komentarzem jest, że to jest furtka Wawrzaka w murze Błaszczaka. I tak to trzeba komentować, że rządzący pytają nas, mieszkańców, Polaków, o to, czy my chcemy, czy my jesteśmy za tym, aby wpuszczać nielegalnych imigrantów do Polski. Okazuje się, że ten proceder trwa w najlepsze od kilku lat I ktoś na tym zarabia bardzo duże miliony, więc z tego miejsca apeluję do mieszkańców Łukowa, apelujemy do mieszkańców Łukowa, aby zainteresowali się tym tematem na własny użytek i wykorzystali media internetowe do tego, aby sprawdzić, jak wyglądają fakty w tej sprawie. I tutaj jedna kwestia, która nas dotyczy prywatnie, nas dotyczy jako, może nie prywatnie, nas dotyczy mieszkańców Łukowa przede wszystkim. To jest kwestia, że osoby, które otrzymały te nielegalne wizy, również dotarły do naszego miasta. Widzimy już w naszym mieście grupy obcokrajowców, którzy w naszym mieście pracują. Nie są to osoby z Europy, widać, że to są osoby z Indii i z Afryki. I już do Urzędu Miasta docierają sygnały, co miasto, co burmistrz miasta z tym tematem może zrobić. Otóż na ten moment może zrobić niewiele. Te osoby mają legalne wizy i mogą przebywać na terenie całej Polski, na terenie całej Europy, ale jak widać, to ten proceder nie był do końca legalny i tutaj prosimy, tak jak powiedziałem, mieszkańców, aby zainteresowali się tą sprawą, bo z mediów publicznych, która dociera przede wszystkim do mieszkańców Łukowa, tych informacji jest niewiele. A co mówi Europa, co mówią media zagraniczne już o tej aferze? Polska pitbullem Europy. Drwi kanadyjska gazeta w komentarzu do afery wizowej. I na tym nie koniec żartów. Wszyscy zastanawiają się, każdy dzień to są nowe informacje o aferze wizowej, ponieważ wszyscy zastanawiają się, ile z tych osób, które przyleciały do Polski, dla ilu tych osób Polska była przystankiem przesiadkowym do Europy Zachodniej. Co więcej, w aferze wizowej jest już nowy wątek z Białorusią. Okazuje się, że na terenie Białorusi również wydawano wizy dla mieszkańców, dla obywateli Afryki, dla obywateli Indii, którzy mogli w sposób już wtedy legalny przedostać się do Polski. Każdy dzień to są nowe informacje i myślę, że ten temat to będzie, tak jak już powiedziałem, główny temat tej kampanii wyborczej, który jest bardzo niewygodny dla rządzących, bo przypominam, że w referendum jednym z pytań będzie o to, czy my Polacy jesteśmy za wpuszczaniem imigrantów do Polski, a tak naprawdę ten proceder już się dzieje. Jest z nami generał, który ma doświadczenie w tematach bezpieczeństwa i myślę, że jeszcze poprosimy pana generała o komentarz do tych ostatnich wydarzeń.
Tak, szanowni Państwo, drugie pytanie też dotyczy muru na granicy, więc jest to taka obłuda rządzących, z którą się spotykamy.
Ale to, co powiedział tutaj pan burmistrz, to są nie tylko ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj do pracy, to są nie tylko ludzie, którzy przyjeżdżają do Polski na studia, bo gdyby tak się działo, to oczywiście ten proceder, w jaki to sposób to się odbywało, jest naganny, ale to by nie powodowało pewnie takich implikacji, jakie może to spowodować aktualnie. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że wśród tych ludzi jest wiele osób, które są na listach osób, które są, ich wstęp do Europy jest zabroniony. Wśród tych osób jest wiele takich, o których nic za bardzo nie wiemy. Takim znamienną sytuacją jest to, że jak podają oficjalne źródła, tą aferą zajmuje się Centralne Biuro Antykorupcyjne, a tak de facto to jest afera, którą powinna zajmować się służba wywiadu. Proszę zwrócić uwagę, że służba wywiadu jest umocowana w Ministerstwie Spraw Zagranicznych i to służba wywiadu naszego polskiego odpowiada za bezpieczeństwo placówek dyplomatycznych poza granicami naszego kraju. To, że aktualnie sprawę prowadzi Centralne Biuro Antykorupcyjne, świadczy o tym, że ze służbą wywiadu, szczególnie tym pionem, który zajmuje się sprawami zagranicznymi w placówkach dyplomatycznych, jest coś nie tak, albo przynajmniej było coś nie tak. Musimy na to zwrócić uwagę, bo w sytuacji, kiedy w zasadzie około 500 czy nawet ponad 500 dyplomatów rosyjskich i białoruskich zostało wydalonych z Europy, musimy sobie zdawać sprawę z tego, że w większości byli to pracownicy rosyjskiego czy białoruskiego wywiadu. Teraz Rosjanie czy Białorusini muszą zastąpić tych ludzi innymi, już oczywiście nie umiejscowionymi w placówkach dyplomatycznych Rosji czy Białorusi, ale rozsianymi po całym terytorium Europy. I to jest sprawa, na którą musimy zwrócić szczególną uwagę i mam nadzieję, że mieszkańcy Łukowa i okolic, którzy oglądają media, niekoniecznie te państwowe, będą mogli głębiej sięgnąć do wiedzy, która jest powszechnie dostępna i przekonać się, że to, co jest podawane w mediach państwowych, jest tylko wierzchołkiem góry lodowej.
I na koniec dobra informacja. Dobra informacja jest taka, że Koalicja Obywatelska ma duet znany z mediów komercyjnych, bo myślę, że w mediach publicznych też ten duet nieczęsto występuje, czyli duet posłów Szczerba i Joński. I już dobra informacja jest taka, że w tym tygodniu rozpoczyna się kontrola we wszystkich urzędach wojewódzkich na terenie całego kraju, aby skontrolować proces wydawania zezwoleń na pracę dla mieszkańców Dla mieszkańców Azji i Afryki, abyśmy mieli pewność, bo te tematy są powiązane ze sobą, abyśmy mieli pewność, że wszystkie możliwości i wszystkie aspekty tej afery zostaną dobrze wyjaśnione i o tych kontrolach na pewno będziemy Państwa informować, ale tak jak już powiedzieliśmy, zachęcamy do oglądania mediów komercyjnych, ale również przede wszystkim mediów internetowych, gdzie można na spokojnie zapoznać się z całą tą aferą i nabrać własnej opinii na temat ostatnich wydarzeń, czy te wydarzenia były uczciwe, czy jednak, tak jak i my uważamy, jednak wiele aspektów tej sprawy jest do wyjaśnienia.
I jeszcze jedna kwestia. W dniu dzisiejszym zaprosiłem, co prawda nie w sposób osobisty, bo nie zastałem pana senatora Gogacza w swoim biurze, ale chciałem go również zaprosić za pośrednictwem państwa do wspólnej debaty, publicznej debaty i apeluję tutaj do państwa o pomoc w zorganizowaniu takiej debaty na tematy poświęcone bezpieczeństwu. Hasło PiS-u: bezpieczna przyszłość Polaków i o tym podyskutujmy w kontekście chociażby tych emigrantów, którzy docierają do nas tutaj w sposób aktualnie niekontrolowany. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Mam pytanie, jakie jest Państwa stanowisko, jeśli chodzi o wydawanie wiz i przyjmowanie imigrantów do naszego kraju? Rozumiem, że reguły są jasne, proste, nikt za to nie każe płacić, więc jaki macie wy stosunek? Mówi Pan, że po Łukowie chodzą obcokrajowcy. Od lat.
Czy obcokrajowcy chodzą od lat, ale nasz stosunek do całego tego tematu jest taki, jeżeli jest to robione w sposób legalny, to oczywiście miejsce do pracy znajdzie się dla każdego mieszkańca, dla każdego mieszkańca całego świata. Ale nie może tak być, że na bazarze w Bangladeszu jest stoisko, gdzie ktoś poza kolejką może kupić za 5 tysięcy, za 10 tysięcy dolarów wizę i mieć furtkę do Polski. Jeżeli z informacji medialnych, które są nam przekazywane, dociera do nas, że do Polski przyjeżdżały ekipy z Bollywoodu, które przedstawiały się, że będą coś filmować, nagrywać albo odbierać jakieś nagrody, a tak naprawdę te osoby nie miały nic wspólnego z Bollywoodem, to trzeba przyznać, że tak nie może być. Więc nie może z jednej strony rząd straszyć migracją nielegalną, nie może z jednej strony budować muru, nie może straszyć relokacją migrantów, a z drugiej strony robić na tym biznes, bo każda kolejna informacja medialna jest taka, że jednak osoby, które są już w tym momencie na listach Prawa i Sprawiedliwości, są zamieszane w tą aferę. No, dla nas ta sprawa jest bardzo oczywista. No, nie można się pytać o migrację, jeżeli robi się na tym biznes.
Jeżeli oni Te wizy, bo chcą lepszego życia. Tak jak kupowali wizy na Białoruś. Też chcieli do Polski, bo też chcą lepszego życia.
Znaczy kupowanie wiz jest sprawą naganną. Są odpowiednie przepisy zarówno nasze krajowe, jak i Unii Europejskiej. Jesteśmy w strefie Schengen, póki co jesteśmy jeszcze, bo za chwilę może się okazać, że możemy nie być. I są instytucje wyznaczone do kontroli sprawowanej nad tym, komu przyznajemy określone wizy. Te osoby muszą być sprawdzone pod względem bezpieczeństwa i za to jest odpowiedzialna w naszym przypadku Agencja Wywiadu, której komórki są w każdej naszej ambasadzie poza granicami kraju. Jeżeli wśród tych osób trafiają się osoby, które są podejrzane, co do których mamy pewność, że są one niebezpieczne, to takich wiz one absolutnie nie powinny dostać, a biorąc pod uwagę ten proceder, takie osoby te wizy po prostu mogły kupić.